Zaraz.
Ja nie wiem, głupia się.
To jaką firmę reprezentujecie? I co macie do zaoferowania?
No, dobre to jest.
Ekocentrum, miody pitne
No.
A potem...
z całej Polski.
No dobre to jest. No nie, nie, naprawdę.
Dwójniaki, trójniaki, półtoraki, najlepsze polskie miody.
Nie, no nie wiem, weź sobie drugi sobie już.
Produkowane w Polsce oczywiście.
Całą butelkę weź sobie już.
Różne moce, oczywiście to są super słodkie polskie wyroby, prawda?
Dobre to jest, widzisz?
Trzeba spróbować, bo niektórzy
Trzeba spróbować.
No trzeba, o to chodzi.
nie wiedzą, co to jest.
Tak, tak, bo to jest...
To jest wino, które to jest miód z wodą i ono to fermentuje, prawda?
I to fermentuje jeszcze, tak?
Tak.
I później dodatki odpowiednie, żeby smakowo to dobre.
Tak, to ma dodatki samo w sobie,
A to jabłkowe czy jakieś to, czy miodowe było samo, ten smak?
to samo miodowe.
Ten, co ja, właśnie taki miód czułam.
To ma dodatki korzenne, przyprawy korzenne.
A to...
Generalnie, nie? Innych nie używacie. Tylko korzenne.
Słucham?
Innych nie, tylko korzenne.
Nie. To może być stosowane jako grzaniec, można pić na ciepło, tak do podgrzania oraz tak
No wiem, dobre to jest. No, to widzisz. Lepsze jak tamto.
w pokojowej temperaturze.
Aha, rozumiem. No.
Czy to działa też jakoś na krążenie lecznicze?
Tak, bo to jest na gryce. Wszystko.
Te wino też, tak?
Tak, tak, tak. Bo to jest produkowane na gryce.
To jak ja mam trochę nadciśnienie,
Tak. Nadciśnienie? Tak.
to mnie urośnie większe?
Nie powinno aż tak.
A które lepsze, takie czy na przykład takie smakowe?
To jest sokiem malinowym.
No.
To jest 140 zł kosztuje.
Ale to też jest.
Tak, wszystko, wszystko.
To jest jeszcze lepsze, bo rozgrzewa na przykład.
Tak?